Cześć, witam Was bardzo serdecznie w trzydziestym trzecim odcinku kariery G K S-em Katowice. Naszym celem jest zdobycie Ligi Mistrzów. W tym momencie jesteśmy w Lidze Europy, gramy również w Ekstraklasie i dzisiaj rozpoczynamy od meczu rewanżowego w fazie pucharowej Ligi Mistrzów, Ligi Europy, Malmö kontra G K S Katowice. Gramy u siebie. No i bez zbędnych dodatkowych yy, omówień przechodzimy do meczu. Rozpoczyna Malmö. Miejmy nadzieję, że uda nam się zwyciężyć tak jak w pierwszym meczu, bo zwyciężyliśmy dość gładko. Gramy oczywiście podstawowym składem z racji tego, że ta Liga Europy jest dla nas aktualnie priorytetem. <clears throat> No zobaczymy, co z tego wyjdzie. W pierwszym meczu naprawdę gładko tutaj zwyciężyliśmy ze Szwedami, bodajże trzy jeden albo cztery jeden nawet. Zobaczymy, co dzisiaj wyjdzie. Tymek Puchacz już z ładną interwencją, natomiast no nie udało mu się tego przejąć do końca. Uff. Szczęśliwie, ale dalej są w posiadaniu piłki. No i w zasadzie przez pierwsze dziewięć minut G K S w ogóle nie dotknął piłki. Bardzo zaspani, nieobecni na boisku. Tracimy pierwszą bramkę w tym meczu. A strzelcem bramki kapitan Mahame Sibi. Mam nadzieję, że to nie jest prognoza porażki w tym meczu, ponieważ ten mecz z Malmö to tak naprawdę on nam definiuje, czy my będziemy w stanie przejść dalej, czy nie. Bo jeżeli wygramy teraz z Malmö, no to mamy pewność, że przynajmniej będziemy na trzecim miejscu. No, druga akcja Malmö. Kacper Bieszczad tym razem reaguje w odpowiedni sposób. A przy tej pierwszej akcji, no mógł na pewno zagrać lepiej. To bez wątpienia. Pozostaje do dyskusji, co to się wydarzyło. Piękny doping na trybunach. Natomiast no, Gieksa na razie nie dowozi. Nie dowozi na razie. Są zamknięci cały czas w swoim polu karnym. Mam nadzieję, że troszkę się to poprawi. Dobrze, wybroniona sytuacja. Ale dalej, dalej, dalej agresywnie atakują. Oj, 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 piłka prawie wpadła do bramki. <clears throat> Rozpocznijmy coś w ofensywie, Kacper. Zapoczątkuj to. Oj. Seba Kowalczyk od razu traci piłkę. Tutaj bardzo ładne podanie prostopadłe w Malmö, w drużynie Malmö. No na razie cisną nas konkretnie. A nikt nie, nie zabiera się do tego, żeby przejąć tą piłkę. Teraz Koperski stracił tutaj kompletnie pogląd na to, co się wydarzyło. Na szczęście ręka w polu karnym. No i mamy rozpoczęcie przez bramkarza. Wybijają daleko na napastników. Niestety nieudolnie. No i z powrotem Malmö przeważa. Ależ oni mają dzisiaj przewagę.
G K S kompletnie bezsilny i bezradny. Pierwsza akcja dopiero w tym meczu. W trzydziestej trzeciej minucie. Ładne podanie. Eisenhart. Słupek i gol. Gol! Sebastian Kowalczyk. Oj, narzekałem, narzekałem, a tu się okazało, że wystarczyła jedna składna akcja zespołu. Ładne podanie do Eisenharta. Eisenhart uderza w słupek, no i Kowalczyk przytomnie dobił piłkę. No i mamy jeden do jednego. Dobrze, dobrze, bardzo dobrze. Pomimo tej druzgocącej przewagi w posiadaniu Malmö i sytuacji wykreowanych, no to jednak G K S sobie dał radę. Niecelne podanie, no ale Janek Biegański tutaj jak zwykle pokazuje się z super strony. Kacper Skóra. Czy tu nie było faulu? Oj, byłem przekonany, że to był faul, no ale jeżeli nie, jeżeli sędzia uznał inaczej, no to nie będziemy tutaj dyskutować. Nanasi skrzydłem, Koperski go tutaj przypilnował. Oj, piękne odebranie piłki przez Kowalczyka. Skóra. Co zrobi z piłką Skóra? Poda ładnie. Ajajaj, ośrodkowy obrońca tutaj Malmö naprawdę zachował zimną krew, no i przeciął to podanie. Póki co mamy jeden do jednego. No i przechodzimy już do drugiej części tego meczu. Nie będę wprowadzał żadnych zmian, bo to na razie nie ma sensu. Nie grają jakoś wybitnie, no ale cóż. Oj, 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 głupia strata. Można było tam zagrać na ten bok. A teraz naprawdę no, możemy się nadziać na konkretną kontrę. Bardzo ładne podanie tutaj. Kacper Bieszczad na szczęście. Na szczęście Kacper Bieszczad tutaj odbiera, czyści to na polu bramkowym i mamy jeden do jednego. Dośrodkowanie. Kacper Bieszczad po raz kolejny. Oj, ten zawodnik naprawdę tutaj po... zasługuje na pochwały, bo w zasadzie w każdym meczu w Lidze Europy daje z siebie sto do stu piętnastu procent. Janek Biegański. Przejęcie. No i nawet udało się Jankowi wymusić zagranie ręką na zawodniku Malmö. No i rozpoczynamy akcję G K S-u Katowice. Mosur wysoko, dość głęboko podchodzi. Bartek Śliż do Skóry. Skóra do Oxlade'a. Ten tutaj idzie boczkiem. Ach, chciał podać do Koperskiego, niestety nieudolnie, ale Janek Biegański znowu przyjmuje piłkę. Ten do Oxlade'a. Oxlade przedziera się.
Cóż za bramka! dwa do jednego. Bartosz Śliż strzela tym razem brameczkę dającą póki co przewagę dla zespołu z Katowic. Spójrzmy jeszcze raz. Tutaj Oxlade-Chamberlain fantastycznie przedarł się. Przyjęcie Ślisza i uderzenie po długim słupku. Bardzo ładna bramka. Kolejne przejęcie Bartosza do Janka Biegańskiego, ten do Kowalczyka. Kowalczyk z piłką. Co zrobi z piłką? Podaje do Eisenharta, fantastycznie, ten nie pali. Odegranie do Puchacza, Puchacz do Ślisza. Dużo, dużo podań, za dużo chyba. Tak jak myśleliśmy. Seba Kowalczyk dalej drybluje. Ślisz. Ładne wycofanie do Janka. Janek niecelnie. No i nadziewamy się na kontrę w tym momencie. Zobaczymy, co z tego Malmö zrobi, z tej straty Janka. Spokojnie rozgrywają piłkę, bez pośpiechu. Busanello, dośrodkowanie, ładne dośrodkowanie. Na szczęście Ariel Mosur przejmuje tą piłkę. Kacper Skóra walczy o piłkę, natomiast zagrywa niecelnie do Bartłomieja Eisenharta, który w dzisiejszym meczu nie jest dość widoczny. Na pewno nie tak, jakbyśmy sobie tego życzyli. Ale Koperski tutaj fantastycznie odebrał piłkę i już wystawił się na kontrę. Zobaczymy, zobaczymy, co z tego będzie. Filip Koperski. Ładne rozegranie do Janka. Janek do Eisenharta, niestety niecelnie, nieudolnie. Janek przejmuje piłkę przy wsparciu Eisen, yy, Oxlade'a. Skóra przytrzymuje ją bardzo ładnie. Oxlade. I czy pójdzie skrzydłem? Nie, podanie dalej do Skóry. Oxlade, tutaj wymiana w tym trójkącie. Koperski, Oxlade, Skóra toczy się od kilku minut. Ładne podanie. Eisenhart, czy poda do Skóry? Aj, próbował sam rozwiązać ten, tą sytuację. Niestety nieudolnie, natomiast myślę, że mecz się dzisiaj tak jest zakończył. Mamy dwa do jednego, mamy pewne wyjście z grupy. Czy to do Ligi Europy, czy to do Ligi Konferencji. Cieszą się zawodnicy, cieszą się kibice. Myślę, że jest z czego się cieszyć. Ze względu na to, że przegrywaliśmy, udało nam się zwyciężyć w tym meczu. No i na dodatek tego wszystkiego udało nam się zwyciężyć oba mecze z naszym bezpośrednim rywalem o zajęcie trzeciego miejsca.
Some questions regarding the match? Thank you for your time.
Ja muszę jeszcze jedną rzecz zweryfikować.
Ze względu na to... Aha, dobra. Mamy takiego dość doświad- dobrego yy, skauta. Właśnie nie byłem przekonany, jak ten scout się prezentuje, ze względu na to, że nie kojarzę, żebyśmy my mieli jakichś takich bardzo, bardzo wybitnych juniorów. Wiadomo, jest kilku, jak na przykład Janek Bąk, Wawrzyniak. Tutaj jest, jest kilku, to nie można powiedzieć, że nie mam utalentowanych zawodników. Natomiast troszkę mi jeszcze brakuje tego. Troszkę mi brakuje jeszcze kilku zawodników tutaj. No ale cóż. Mm, takiej, takiej większej jakości. Ok, wygraj ligę. Utrzymaj wzrost wynagrodzeń, to jest niemożliwe. To co, jedziemy dalej. Mecz z Ruchem Chorzów, proszę bardzo. Mecz z Ruchem przesymulujemy, ale naszym podstawowym składem. Remis tylko. Jestem zawiedziony. Ze względu na to, że graliśmy naszym podstawowym składem, to tutaj powinniśmy bez problemu to zwyciężyć. O i teraz będziemy mieli przez jakiś czas kilkanaście w zasadzie treningów. Także wypadałoby rozegrać je dość dobrze. Fantastycznie. Tutaj Karol Kaczmarek przejdzie na wypożyczenie do Paoku. Michał Wawrzyniak też mógłby przejść na wypożyczenie, jeżeli ja z niego nie korzystam tak na co dzień, albo mam jakichś innych zawodników, no to nie ma to najmniejszego sensu, żeby ich tu trzymać. Karol Kaczmarek odchodzi na wypożyczenie, fajnie. Może jak wróci, to się zwolni miejsce dla niego. Może zagramy troszkę inną formacją, przez co znajdzie się dla niego miejsce. Ok, teraz gramy rezerwowym składem z Górnikiem. Porażka. No, na pewno nie jestem jakoś mega zadowolony z tego, co się dzieje w Ekstraklasie. Powinno to wyglądać zdecydowanie lepiej. Natomiast, no cóż, nic z tym nie zrobimy. Akceptacja. Japonia, proszę bardzo. Ciekawa, ciekawa droga. <clears throat> Natomiast kompletnie nie moje klimaty. No i teraz na pewno ważny mecz w kontekście Ligi Europy. Gramy u siebie z Interem Mediolan.
To na pewno taka weryfikacja naszych umiejętności. Na pewno sobie przyjdziemy do konferencji przedmeczowej.
Okay, welcome everyone. I will start with the questions now, please. Thank you.
O, tak naprawdę jeżeli wygramy, to możemy nawet y, wyjść z grupy. To by było coś niesamowitego, gdyby udało nam się wyjść z grupy.
That's all we've got time for today.
I to jeszcze pokonując dwa razy w ciągu tej po, po, podróży Inter Mediolan. No spójrzmy sami. Rangersi wygrali z nami i z Malmö, natomiast... Yy, dobrze mówię? Tak, nie. Wygrali z nami i z Interem. Nie. Wygrali z Malmö i z Interem i z nami. Nie, Malmö z Malmö z Interem, a zremisowali z Interem i z nami. A Inter wygrał tylko z Malmö, zremisował z Rangersami i dwa razy przegrał. Raz z Rangersami i raz z nami. Mhm. Czyli oni są w stanie w zasadzie zdobyć jeszcze dziesięć punktów. Rangersi bez problemu są w stanie zdobyć czternaście tych punktów. No a my mamy najciężej w zasadzie, bo mamy teraz najtrudniejszą drużynę przeciwko sobie. No i jak zwykle przesymulujemy sobie taki ważny mecz. Trochę się go obawiam. Obawiam się o to, że dostaniemy bęcki i skończy się ta nasza piękna droga w Lidze Europy. No ale cóż, to trzeba, trzeba to sprawdzić, trzeba to zweryfikować. Nie ma co się, o, o co się obawiać. Gramy swój futbol. Nie wychodzi to nam jakoś super pięknie w ostatniej, w tym odcinku. Natomiast no spójrzcie, spójrzcie, jak pięknie przygotowana jest ta szatnia. Jakie niesa-, jaka niesamowita mobilizacja panuje w zespole, jeśli chodzi o mecz z tak ogromnym rywalem, z tak niesamowitym zespołem, jakim jest właśnie Inter Mediolan. Rozpocznijmy zatem to spotkanie. Ależ podanie tutaj było do Eisenharta, naprawdę pierwsza klasa. No ale przez to Tymek Puchacz teraz musi się naprawdę grubo wracać, bo stracił tutaj kompletnie kontakt z, tą boką, z tym bokiem obrony. Podanie do tyłu, no i Kamil Pestka.
O, ale cóż za podanie! Oj, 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 Eisenhart tutaj naprawdę nie był daleki od tego, żeby strzelić bramkę. Pięknie, pięknie skandują nazwę klubu kibice. Oj, ale w tym momencie nam odnosimy stratę i gol. Niestety gol. Bardzo szybko wpadła ta bramka dla zawodników Interu. Przy takim dość spornym, można powiedzieć, wejściu tego obrońcy, znaczy tego napastnika w naszego obrońcę. Nie podobało mi się to, no ale przypuszczam, że nic z tym się nie stanie niestety, więc musimy to zaakceptować. Eisenhart, Kowalczyk. Ciekawe zagranie do Puchacza, ten zdobywa piłkę. Jest jeszcze przy piłce Eisenhart. Oj, stracił ją, bez sensu. Na pewno to było ważne ogniwo w naszym pierwszym meczu z Interem. On tutaj przejmował w zasadzie całą piłkę, całą, całą tą skupienie na siebie, dzięki czemu Kasper Skóra miał tak dużo miejsca. Zobaczymy. Giovanni Reyna z kolejną akcją do Baroła. Ależ nas demontują. No, na razie wygląda to, jakby miał się rozpoczynać pogrom, tylko że tym razem w drugą stronę. Aurar tym razem zdobywką, zdobywcą bramki. dwa do zera. Słychać gwizdy kibiców, niezadowolenie. Oni przyszli, żeby zobaczyć o wiele lepszy spektakl, jeśli chodzi o grę swoich zawodników. Ale co mi się bardzo nie podoba, to to, że Sebastian Kowalczyk prawdopodobnie doznał kontuzji. A my po raz kolejny tracimy piłkę i troszkę jesteśmy zagubieni w tym, w tym meczu. Oj, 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 dalej leży. Dalej Sebek leży. Bardzo agresywna gra. No i zmienia go Alex Baran. Ale nie podoba mi się to, co się wydarzyło. Że teraz taka ważna postać w naszej ekipie dostała kontuzję i tutaj nawet nie było za to żadnej kartki, ze względu na to, że było wejście w piłkę. Okej, fajnie, że było wejście w piłkę, natomiast było ono zbyt agresywne i nie powin- powinno być uznane przez sędziego jako faul. Oj, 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 trzy do zera, pogrom. Inter nas łomocze. Dostajemy w pierdziel. I to taki dość gruby. Kibice są bardzo niezadowoleni.
No ale cóż, nic z tym nie zrobimy. Jedyne co możemy zrobić, to przejść do drugiej połowy. Aczkolwiek ja jestem bardzo niezadowolony z tego, co się dzieje. Wznawiamy mecz. Nie ma co się obrażać, trzeba jechać. Zdobądźmy chociaż jedną bramkę i już nie wpuśćmy żadnej. I wtedy ja będę zadowolony. Bo to znaczy, że daliśmy z siebie dużo. Aj! Eisenhart! Mógł zagrać tę piłkę zdecydowanie szybciej. Ciężko się na to patrzy, kiedy się tak znacząco przegrywa. cztery zero. cztery zero. Salcedo pogromcą. Prawie wpadła bramka, natomiast no cóż. Myślę, że los tego meczu już jest przesądzony. Jeszcze tutaj podrygi ostatnie G K S-u w tym spotkaniu. Zobaczymy, czy coś się uda strzelić. Fajnie by było, gdybyśmy coś strzelili, bo to zawsze by był taki przyjemny punkt. Kibice zapłacili za te bilety. Też nie można powiedzieć, że G K S się nie stara, bo naprawdę tworzy wiele akcji, natomiast no, Inter jest zdecydowanie lepszą ekipą. Zdecydowanie o głowę w tym meczu.
Dewastuje ich Inter. Są bezbronni. pięć zero. Boże. Ciężko cokolwiek na to powiedzieć. Taki pogrom. I zero odpowiedzi na to. Można powiedzieć tylko, no Inter był lepszy. Ale zimny prysznic, co? Zimny prysznic G K S-u. Już czuliśmy się jak bogowie, już myśleliśmy o awansie do Ligi Europy, do kolejnych faz, ze względu na to, że wygraliśmy z Malmö dwa razy. I z Interem, wielkim, potężnym Interem, ale Inter wrócił. Silniejszy, bardziej skupiony, bardziej zdeterminowany i nie pozostawił na nas suchej nitki. Obnażył wszystkie słabości naszego zespołu. No i przegrywamy. Aż pięć do zera. To się jeszcze chyba w tej karierze nie zdarzyło, żebyśmy przegrali aż tak wysokim rezultatem. Nie ma co płakać, tylko trzeba się zebrać. Idziemy na konferencję pomeczową. Trzeba powiedzieć szczerze, że zawiedliśmy.
Just a moment of your time.
Kowalczyk jeszcze dodatkowo prze-, będzie przechodził aż dwumiesięczną rekonwalescencję ze względu na ten brzydki faul Salcedo. Jestem bardzo niezadowolony w związku z tym, że nie było tam nawet żółtej kartki, no ale trudno.
Thank you for your time. Really appreciate.
Ale jesteśmy. Trudno, dostaliśmy bęcki. Trzeba walczyć i trzeba przejść do przodu po prostu i tyle. Nic więcej nam nie pozostanie. No i Alex Baran chyba w tym momencie troszkę mu się poszczęściło, ponieważ będzie on naszym podstawowym zawodnikiem przez jakiś czas. Na pewno. Ze względu na to, że Kowalczyk odniósł dość konkretną kontuzję.
Mm, możemy zaczynać. Y, Zapraszamy do zadawania pytań.
Oczywiście przechodzimy teraz do wywiadu. Spróbujmy podnieść naszych zawodników, y, na duchu. No i zmobilizujmy ich na to, żeby wygrali kolejny mecz.
I tą wypowiedzią zakończymy.
<clears throat> Bez przedłużania przechodzimy do meczu z Cracovią Kraków. Rozpoczynamy go. Przechodzimy do pierwszej akcji meczu, która odbyła się, odbywa się w dwudziestej czwartej minucie. Bartosz Śliż tutaj rozpoczyna od rzutu wolnego. Rozegrywa go do krótko. Podaje do Biegańskiego. Ten prawie stracił piłkę na rzecz przez to, że źle podał do Musura. Oxlade-Chamberlain rozpędza się skrzydłem. Robi zwód, podaje do Koperskiego. Ten, ach, błędnie do, do tyłu. No i tracimy piłkę. Kolejna akcja, dwudziesta ósma minuta. Chamberlain z rzutu rożnego. Podanie na Eisenharta. Wychodzi najwyżej, ale nie udaje mu się strzelić bramki. Natomiast dalej Alex Baran ma tutaj piłeczkę. Drybluje, drybluje, dalej drybluje. Podanie do Oxlade'a. Oxlade. Oxlade dalej przy piłce, do Barana. Baran. Alex Baran. Eisenhart, Skóra. No i niestety nie wpadła bramka. Po raz drugi głupia strata. G K S Katowice teraz w natarciu. pięćdziesiąta siódma minuta. Mamy kontrę. Eisenhart przy piłce. Oj, ale wytracił impet dość konkretnie. Natomiast udaje mu się delikatnym zwodem tutaj zmylić dwóch zawodników Cracovii. Strzał, ach, zablokowany. Ostatnia sytuacja dla G K S-u Katowice. Cracovia strzeli, udało jej się strzelić bramkę, także jest to bardzo ważna, ważna sytuacja ze względu na to, że bez bramki strzelonej w tym momencie przegrywamy, no i przegrywamy jeden do zera. Fatalna forma w ostatnim czasie G K S-u Katowice. Myślę, że na tym skończymy. Ja spróbuję zmotywować jakoś zawodników. Trzymajcie się, cześć.